Cześć, wróciłem. Jeszcze muszę tylko coś sprawdzić. Nie wiem. Jeszcze ich nie będę robić. Mówiłeś mi kiedyś, że mam więcej kopać. To po prostu będę. Dobra. Muszę jeszcze zrobić tutaj, powiększyć tą farmę. 9. Aha, bo to mam w ogóle za mało miejsca na to wszystko. Teraz nie spaść, nie? Dobra. Farma już jest trochę powiększona. Ja mam szczęście, że ta krowa nie przeszkodziła mi w farmie powiększaniu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest. Urosło. Dobra, jest. Czekaj, czy ty... Nie. Nie no. Chodź. Chodź tutaj, chodź, chodź. Zamknij. Nie, nie gadaj, że ona mi wyszła. Nie. Nie. Dobra. Ja tego nie lubię. Dobra, akcja. O, fart. To duży.
Dobra, to tutaj zrobimy jedno okno. To wiem, czemu miałem wrażenie, że jest tak ciemno. Po prostu nie miałem okien. No. Powiększam. Powiększyłem już. Jakbyś nie wiedział już. Dobra. Co ja chciałem zrobić? Aha. Czekajcie. Dobra, jest. Już się zużyła łopata, że ją niedawno zrobiłem. Zaraz siekiera mi się skończy, więc nie jest zbyt dobrze. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? To w ogóle... Nie mam kilofu, nie? To mogę sobie zrobić. Najlepiej być przygotowanym. Dobrze jest. Aha, tak. To go odłożę, żeby go nie stracić. Jeszcze to mała strata, ale po prostu wolę. Aha. Czyli dałem tę ziemię tutaj, a nie tutaj. Najgorsze jest to, że mam bardzo mało miejsca, jak jakiś mob się mi pojawi. Więc... Ciągle to zdenerwuje, że zwierzęta mi się nie respią, a moby się respią. I ja się ciągle tego boję. No chodź, chodź świnko.
Dobra, poszła. Dobra. Dobra. Już nie potrzebuję tego też. Tego też. I tego też. Dobra. Dobra, to na razie będziemy ciągle kopać. I chyba niedługo zrobię jakiś mob grinder. Przydałby się. Nie wiem, czy nawet nie mógłbym zrobić sobie drewnianego mob grindera. Aha, nie, bo drewno chyba jest takie bardziej prześwitujące, nie? Napiszcie w komentarzu. To coś zrobiłem, tak? Wykopałem skrzynkę, w której było wiadro wody. Mam szczęście, że nie było czegoś jeszcze, nie? To było straszne. Przydałby mi się poko kamienie, bo potrzebuję pieca, żeby przepalić i mięso. I mógłby sobie polepszyć domek w ceglany, nie? Albo z tego, żeby wypadło z skrzynki jakieś 8. To chyba ten moment. Mam to wrażenie, że właśnie teraz będzie stone redstone'a. I nie. Ja nie mogę, kiedy to będzie? To chyba nigdy nie nastąpi. A jak nigdy nie nastąpi, to ja chyba dam creative'a i wezmę sobie <laughs> lawę i zrobię koblarkę. Nawet nie ma zmiany biomu. Co? Wcześniej było tak samo. Mam takie déjà vu. Okej. To jest. Trzy nasionka, sporo.
Jeszcze jedno i będzie równo trochę. Nawet nie. Nie. Jednak nie. Trochę niefajne miejsce ma tą farmę i w ogóle nie wiem, czy ja tego nie będę wykopać. Po prostu tak według mnie to po prostu brzydko wygląda takie coś. No, co tu jest? A tym bardziej, że ja w takich skrzynkach nic nie mam. No, tak się to teraz zniszczę. Miałem wrażenie, że w tej skrzyni coś będzie, ale nie. Dobra. 9 skrzynek. Nie, 10. 11. Sporo tego tu było. I chyba teraz w tym odcinku... O, koniec czasu. Czas na przerwę.